Ja akurat umiem pływać, ale mimo wszystko, czy myślisz, że powinnam raczej wybrać się na kurs z instruktorem, czy taki rodzic jak ja, czujący się pewnie w wodzie, ale no jednak nie będący instruktorem, może sam wybrać się z niemowlakiem na basen?
Można, zawsze można, natomiast warto jest zainwestować właśnie w kurs pływania niemowląt, gdzie instruktor po pierwsze pokieruje Wami, jak trzymać tego niemowlaka w wodzie, bo jak jestem sama na basenie i zdarza mi się spotkać właśnie rodziców z takim niemowlaczkiem, to to z reguły wygląda mniej więcej tak.
Mhm.
Chodź, Wojtas.
Już się boję.
O, że rodzice mają tak, chodzą po wodzie i uuu, prawda?
I moczą po prostu dupkę dziecku.
I tylko moczą dupkę dziecka. Natomiast w przypadku pływania niemowląt głównie chodzi o to, żeby był jak największy kontakt z wodą, a jak najmniejszy kontakt z nami.
No tak.
Tak więc instruktor pokaże Wam te wszystkie bezpieczne i bardzo komfortowe chwyty dla obu stron. Jednocześnie tak, żeby aktywizować nóżki dziecka, aktywizować rączki dziecka. Właśnie przejdziecie przez nurkowanie krok po kroku.
Aha.
Tego sami nie jesteście w stanie zrobić.
Czyli faktycznie, żeby się rozwijał w tej nauce pływania.
Dokładnie.
Świetnie.
A po więcej ciekawych treści zapraszam na moje darmowe webinary, do których link znajdziecie w komentarzu.